Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Otóż jedyna droga, jedyna prawda i życie jest Jezus Chrystus. To On nam wskazuje, jakie drogi przemierzać, jakie drogi wybierać. Warto nieraz sobie się zastanowić: Boże, jaką drogę mam wybrać, do czego mnie wzywasz? W tym wyborze czy w innym, w jakichś kwestiach małżeńskich, w pracy. Zazwyczaj, ja też mówię o sobie, postępujemy tak nieraz machinalnie w takich ważnych decyzjach, prawda? Nie wiem, nawet w parafii coś robię, robimy, nie wiem, jakieś akcje modlitewne, tu, tam, jakieś działania, jakieś grupy. Super, fajnie, pewnie, brawo. A co Bóg chce dla nas? Co Bóg chce dla mnie? Co chce dla mojej parafii? Co chce dla mojej rodziny? Jakimi drogami chce mnie poprowadzić? Prosić, pytać, rozeznawać. Nieraz fajnie też siąść wspólnie, czy we wspólnocie, czemu nie? Czy w małżeństwie, czemu nie? I zapytać: Boże, dokąd mnie prowadzisz? W ogóle jest mało tych pytań. Ja, wiadomo, nie każdy mówi za siebie, ale z doświadczenia, w parafiach, we wspólnotach będąc, bardzo mało tak pytamy. Wszyscy robimy wszystko w imieniu Pana Boga, ale, ale mało pytamy i się zastanawiamy, modlimy się nad tym, nie wiem, tydzień, dwa, miesiąc. Jaka byłaby Twoja droga? Kędy mamy iść? Kędy mamy prowadzić innych? Ja jestem prawdą. Każdy z nas ma swoje racje, każdy z nas ma swoje jakieś utarte schematy, jakieś swoje tradycje. Nawet w naszej wierze, w religijności, prawda? Ktoś jest święcie przekonany do tego, drugi do tamtego, to jest poprawnie, tamto jest poprawne, Matka Kościół mówi tak, Matka Kościół mówi inaczej. Ja mówię nie w takich kwestiach doktrynalnych, ważnych, ale w takich mniej ważnych.
A jaka jest rzeczywiście prawda? Co Jezus Chrystus nam objawił? Jaka jest prawda według Jego słów, według Jego życia, według Jego przepowiadania, według Jego Ewangelii? Ty myślisz to, ja myślę tamto, okej. Zostawmy trochę swoje przekonania, nawet jeżeli są najbardziej religijne na świecie, najbardziej pobożne. To jeszcze nie znaczy, że to jest prawdą, którą głosił Pan. Pamiętajmy, że Ewangelia, dobra nowina jest trudna do przyjęcia. Nam się tak wydaje, że my teraz wierzymy, ale jeżeli rzeczywiście zaczynasz patrzeć na rzeczy z perspektywy Jezusa Chrystusa, miłości, służby, no to wtedy przychodzą trudności, bo cały świat nasz postawiony, nasze klocki Lego się walą. Prawda. Prawdą jest Chrystus. Nie moja, ale Jego. Nieraz w kłótniach dobrze się zatrzymać i powiedzieć, dobrze, ty myślisz tak, ja tak, ale jak jest naprawdę? Jak przynajmniej może być naprawdę? Według Chrystusa. Ja jestem życiem. Właśnie dlatego On jest życiem, bo On prowadzi prawdziwymi drogami. On dodaje natchnienia, On daje siły, On daje cel, On daje sens. Przy Nim rzeczywiście życie rozkwita, nie gaśnie. I czy ja mam Chrystusa? Moje życie gaśnie? Czy życie, które ży- żyją obok mnie, ich życie też może gasną? Zamiast dlatego, by marzyć, coś robić. Może rzeczywiście wszystko gaśnie dookoła? Czy Chrystus jest moim życiem? Życzę wam wszystkim, kochani, dobrego i błogosławionego dnia z Panem Bogiem.